Jest tak źle?
No dlaczego?
No przez mundurowych.
A co ty ładnie chcesz?
No jak to, co, kochany? Wojsko robi stan wojenny.
No robi.
No, leśnik strzela w kłusownika.
No strzela.
Policjanci bronią świętych.
No troszeczkę.
Kolejarzom tabor znika.
No tak.
Listonosze paczki kradną.
Kradną.
Tramwajarze wciąż strajkują.
No i tylko w aferę żadną nigdy się nie wpakują.
Strażacy! No, oczywiście. Kiedy iskrzy w całym kraju, kiedy styki się zwierają, kiedy z ambon gromy lecą, mądrych szuka się ze świecą, gdy napięcie stale wzrasta, bo się burzą wsie i miasta, wtedy rośnie nam szalenie, pożarowe zagrożenie. Starczy wówczas byle iskra, jakiś strajk lub cen podwyżka, by nam taki hajs pierdyknął, że nie zdążymy nawet krzyknąć. Jeśli nam zabraknie straży, naród zdrowo się poparzy, ale wszystko w nosie masz, kiedy czuwa wierna straż. Kiedy w ludziach rośnie zapał, gdy nam olej z głów wykapał, gdy rządowy personalny ciągle stwarza stan zapalny, a Wachowski w Belwederze wciąż rozpala właśnie świeże, wtedy musi być gotowa zawodowa straż ogniowa. Starczy wówczas byle iskra, jakiś strajk lub cen podwyżka, by nam taki hajs pierdyknął, że nie zdążymy nawet krzyknąć. Jeśli nam zabraknie straży, naród zdrowo się poparzy, ale wszystko w nosie masz, kiedy czuwa wierna straż. Kiedy palą się do pracy wygłodniali dóbr rodacy, gdy nadziei tli się iskra, gdy na wschodzie piorun błyska, gdy Tymiński z SB-kami ściska pięść, a w niej dynamit, gdy się wszystko może zdarzyć, to nadzieja tylko w straży.
Starszy wówczas byle iskra, jakiś strajk lub cen podwyżka, by nam taki hajs pierdyknął, że nie zdążył nawet krzyknąć. Jeśli nam zabraknie straży, naród zdrowo się poparzy, ale wszystko w nosie masz, kiedy czuwa wierna straż. Co ty robisz? No przestań tę mordę drzeć, no! W domu się popisuj, chuliganie! Zamknij się wreszcie, no! Co to jest? Już!
Wierzysz w bajki?
Ja nie.
To ci opowiem. Pod kościołem co niedziela mnóstwo dziadów siadywało.
Co ty powiesz?
Tak, domagając się jałmużny, jakby im się należało. I ludzie, co przez tydzień cały zachrzaniali w pocie czoła, co niedziela opłacali tych nierobów spod kościoła.
Co ty powiesz?
Ta, no, każdy musiał dziada wspomóc. A jeżeli ktoś dał mało, miast dziękczynień i ukłonów, to jeszcze mu się oberwało.
O matko.
Uważał klan dziadowski, że robota jest nie dla nich.
Tak?
Niech pracują ci, co muszą, dziad być musi dotowany.
No pewno, no.
I co pewno, aż raz burmistrz wpadł na pomysł i oznajmił dziadom o tym, że nie będą więcej prosić.
Tylko?
On im wszystkim da robotę. Już nie będą się poniżać wyciąganiem pustej ręki, będą robić za pieniądze, miast dziadować za podzięki. No.
O.
I tu w dziadów wstąpił szatan.
Czemu?
Bo choć siedzieli pod kościołem, tak miast wspomagać dziada brata, to burmistrz straszy ich mozołem i zrobiwszy rewolucję, obalili miejską radę, uchwalając w konstytucji.
No prawda, no. Każdy obywatel dziadem.
Tak, dziad narodu awangardą, niech pracują nań burżuje i za mordę wszystkich twardo.
No pewno, dziadu siebie nie dziaduje.
Dziadokracja to jest system postępowo sprawiedliwy. Dziad nie splami ręki zyskiem, kapitalizm niech go żywi.
No pewno.
I tu kończy się ballada, bo najlepsze, czyli puentę, trzeba było dać na dziada, który został prezydentem.
Prezydentem? Gdy chodzisz po placach i skwerach, wciąż widzisz, że czegoś tu brak i bierze cię jasna cholera, bo wszystko być miało nie tak.
Pomysły masz prawie szalone, rebelia po nocach się śni.
I budzi się w tobie Stallone, co walczy do kresu swych dni. Spokojnie, mój bracie, spokojnie,
To jeszcze nie dla nas jest czas.
Na pewno wygramy w tej wojnie,
choć baty weźmiemy nieraz. Zaciskasz więc zęby i pięści, ze złości byś kopał i wył, i darłbyś ich wszystkich na części, dopóki starczyłoby sił.
Lecz pomyśl, czy dobry to sposób, otwarcie jak Rambo się bić. Nie lepiej to z zagłoby losów wyciągnąć naukę, jak żyć. Spokojnie, mój bracie, spokojnie, to jeszcze nie dla nas jest czas. Na pewno wygramy w tej wojnie,
choć baty
weźmiemy nieraz.
A kiedy Wiktoria się ziści i wszystko już będzie ci w smak, ktoś klnąc twe zwycięstwa siarczyści, jak ty kiedyś powie tak.
Spokojnie, mój bracie, spokojnie, to jeszcze nie dla nas jest czas. Na pewno wygramy w tej wojnie, choć baty weźmiemy nieraz. Spokojnie, mój bracie, spokojnie, to jeszcze nie dla nas jest czas. Na pewno wygramy w tej wojnie,
choć baty weźmiemy nieraz.
Proszę Państwa, my może wyglądamy tylko na betoniarzy.
Zwłaszcza jak Państwo to dobrze widzą.
Tak, a niemniej uważamy, że możemy śmiało z kolegą tutaj formułować następny, kolejny rząd zbawienia.
A dlaczego?
Dlaczego, że nam się to należy z wielu powodów. Po pierwsze, nigdyśmy w życiu nie rządzili.
Mianowicie, no. Tak.
Po drugie, siedzieliśmy z kolegą za komuny po parę razy w pierdlu. Za prywatyzację.
4 kiosków.
To znaczy tyle nam udowodnili.
A po trzecie mamy we dwóch skończone wspólnie 10 klas, a po czwarte to nam się ta fucha należy.
No, mało tego, obiecujemy ludzie, że w ogóle nie będziemy się brały za gospodarkę.
W ogóle.
Koń rób ta co chce, tylko płać ta podatki. No już.
A my wam z kolei obiecujemy, że będziemy robić, żeby wam było jak najlepiej. Tylko jedna uwaga.
Tak.
Za to, co nawyrabiamy, chcemy odpowiadać ino przed Bogiem.
Tak. I ludzie, żebyś ta tak jak całe życie zawsze byli za.
Dla dobra naszej sprawy wspólnej, czy było źle, czy nie szczególnie, byliśmy za. Gdy było tanio, ale mało, wszystko się partii zawdzięczało. Byliśmy za. Gdy Bolek obiecywał cuda, Władysław mówił, że się uda. Byliśmy za. Gdy Edek stawiał drugą Polskę, a potem Wojtek straszył wojskiem, gdy Lecho wchodził na piedestał, choć jeszcze wczoraj na nim nie stał. Byliśmy za, byliśmy za, byliśmy za. Dla dobra naszej wspólnej sprawy, gdy władza rządzi dla zabawy, kto jeszcze za? Gdy są afery jak Zagierka, obrazek w klapie i siekierka. Kto jeszcze za? Gdy rząd się zmienia co pół roku, a naród chce mieć święty spokój. Kto jeszcze za? Gdy Sejm uchwalić sobie może, co będzie nosił na łbie orzeł, gdy decyduje gość w sutannie, czy można zrobić dziecko pannie. Kto jeszcze za? No kto jeszcze za? Kto jeszcze za? Dla dobra naszych drogich dzieci, kiedy już wszystko się rozleci, kto będzie za? Gdy znów się zjawi jakiś zbawca, by grosz ostatni wziąć ze skarbca, kto będzie za? Gdy świat orzeknie, że Polacy wciąż nie nadają się do pracy, kto będzie za? Bo chcąc po prostu sprzeciw zgłosić, wpierw trzeba wiedzieć, o co chodzi. A wy hurra i hip hip hura, nie bacząc jaka koniunktura. Byliście za, jesteście za, będziecie za!
Tak?
Stefciu, a wiesz, że ja ostatnio czytałem gazetę?
Matko Boska, to ty...
No tak, tak, i tam dużymi takimi czarnymi literami było napisane: musimy dogonić Europę.
Jak? No jak, no co, piechotą, świecę se z tyłu wkręcę, będę Concorda udawał, jak?
No jak? Nie, Stefciu, to chodziło o to, że to nasz pan prezydent powiedział, że my musimy gonić tę Europę.
A. Co ty, głupku, wierzysz czerwonym?
Stefciu, ten prezydent nie jest czerwony. W Polsce już prawie w ogóle nie ma czerwonych.
Jak nie ma czerwonych, jak jest coraz gorzej, no.
Stefciu, jest coraz gorzej, ale chodziło o to, że my wreszcie jesteśmy we własnym domu.
No i co z tego, jak dom pusty, bo goście wszystko wpieprzyły?
A to idźże, Stefciu, na róg i kup coś do żarcia, no.
No pewnie, no co ja będę z pustym brzuchem gonił?
O, wiesz, a propos gonił i z pustym brzuchem.
No.
Dzisiaj w nocy kobieta mi powiedziała, żebym już nigdy więcej nie przerywał.
Dlaczego?
Bo to nie po katolicku.
A widzisz, co?
A co widzisz, a ty to nie przerywasz?
Oczywiście, że nie. A od paru lat.
Od kiedy? A dlaczego?
<laughs> Ja nie mogę zacząć.
Aha, to ty jesteś prawdziwy Polak i katolik.
Ale
No.
Zmora kompleksów nas zdławiła przez wieki lata w noce we dnie, mimo zwycięstwa pod Grunwaldem, pod Jasną Górą i pod Wiedniem. Bo zawsze inni szli do przodu, choć myśmy ciągle przodowali. I Europa, choć tak blisko, była wciąż w dali, w dali, w dali. Europo, Europo, tyś jest najpiękniejsza z dam. Europo, Europo, dzięki tobie kompleks mam. Europo, Europo, choć robiłaś konia nas, pojednania nadszedł czas.
Przed wielu laty nas rozdzielił układ spisany w mieście Jałta, choć dzięki niemu był w niebiosach nasz rodak, pilot kosmonauta Lecz trzeba było zejść na ziemię, skoczyć przez płot bez ruchu z kobla i za osiągi w elektryce dostać kuchenną premię Nobla.
Hermaszewski. Europo, Europo, tyś jest najpiękniejsza z dam. Europo, Europo, dzięki tobie kompleks mam. Europo, Europo, choć robiłaś konia nas, pojednania nadszedł czas. Wreszcie oddycham pełną piersią, mam rząd, któremu będę kadził. Mimo że ktoś nazbyt gorliwy z religią w szkołach ciut przesadził. Czuję się tutaj jak w Paryżu. Co chcę, to powiem, co chcę, kupię, bo już jesteśmy w Europie.
Jeszcze, jeszcze ciągle w dupie.
Europo, Europo, tyś jest najpiękniejsza z dam. Europo, Europo, dzięki tobie kompleks mam. Europo, Europo, choć robiłaś konia nas, pojednania nadszedł czas. Europo, Europo, Europo!
Proszę Państwa, jestem facetem po 40. Podobno znów we własnym domu. Wiem, co mam już, nie wiem, co jeszcze, lecz wiem, że nie chcę się nikomu po raz kolejny dać omamić kolorowymi ideami. I niech już nie próbuje nikt grać ze mną w czarne lub czerwone. Ja sam zapracuję na swój wikt, na dzieci oraz jedną żonę. Dla katechizmów i statutów w mej bibliotece miejsca nie ma. Dość lewych reform, prawych cudów. Chcę myśleć półkulami dwiema. Po to mi Stwórca rozum dałbym go w całości wykorzystał. Nie będzie więcej na nim siał klerykał ani komunista. Nie będą więcej grube szyje w krawatach ani w koloratkach decydowały, jak ja żyję. Życie od dziś to moja wpadka. Ci, co się żarli przez pół wieku z troską i myślą o człowieku, już niech wreszcie dadzą człowiekowi szansę, by sam się zastanowił i niech wybierze sobie sam, którą do raju chce iść z bram. Ludzie, weźmy się do myślenia. To już najwyższy czas. Znów chcą nam życie w raj odmieniać. Po raz ostatni, enty raz. Już czas wyprostować polskie drogi. Ważniejsze buty niż ostrogi. I niech będą ludzie w miejsce mas.
Dlaczego drżysz cała z zimna? Naprawdę nie masz dokąd iść. Twój widok przypomina mi ostatni na gałęzi liść. W twym sercu zawsze tlił się żal, w oczach błyskały iskry dwie. Przy tobie cieplej było nam, Siądź przy nas, przytulimy cię. Zostań z nami, nadziejo na zawsze. Bądź pomocna w zimowej godzinie. Z tobą jednak naprawdę jest łatwiej przetrwać życie cyrkowca na linie. Choć wiatr ci ciągle smaga twarz, los rzuca kłody raz po raz. Chociaż na chwilę uśmiech daj, ten, który zmienia w piasek głaz. Nie jesteś sama, przecież wiesz, żeś nam potrzebna, tak jak chleb. Czekajmy razem lepszych dni. Włóż kapcie, narzuć ciepły pled. Zostań z nami, nadziejo na zawsze. Bądź pomocna w zimowej godzinie. Z tobą jednak naprawdę jest łatwiej przetrwać życie cyrkowca na linie.